Życie miłosne Mikołaja Roznerskiego jest burzliwe. Aktor spotykał się z wieloma kobietami, między innymi z Olgą Bołądź, Marceliną Zawadzką czy Martą Juras, z którą ma syna. Przez lata Mikołaj dorobił się opinii niestałego w uczuciach. W pewnym momencie spotkał na swojej drodze Adrianę Kalską i znów ugodziła go strzała Amora. Roznerski w wywiadach opowiadał, że bardzo mu zależy na tym, żeby pielęgnować te relacje i po prostu nic nie schrzanić. Adriana i Mikołaj starali się nie epatować przesadnie prywatnością, ale i tak co jakiś czas przedostawały się do mediów doniesienia o kryzysach w ich związku. Aktualnie znów huczy od plotek. Od jakiegoś czasu do naszej redakcji spływają donosy, z których wynika, że Roznerski i Kalska nie są już razem. Choć na Instagramie pojawiają się jeszcze czasem ich wspólne zdjęcia, nasi informatorzy twierdzą, że dzieje się tak jedynie z powodu kontraktów reklamowych, z których była para musi się wywiązać. Ponadto aktorzy wciąż grają razem w M jak miłość i nie chcą psuć atmosfery na planie. Pewną wskazówką mogącą być potwierdzeniem tych doniesień jest fakt, że Adriana przestała obserwować Mikołaja na Instagramie. Jak wiadomo, najczęściej dzieje się tak po rozstaniu albo w wyniku ostrego konfliktu. Poprosiliśmy Adę i Mikołaja o komentarz na temat tych doniesień. Oboje jednak nabrali wody w usta. Myślicie, że jest coś na rzeczy?